Cześć, ja jestem Mateusz, a to jest mój kolega Damian.
Siema.
I witamy was w 60. materiale z gry Assassin's Creed 4 Black Flag. Jak widzicie, jesteśmy na morzu, z tyłu mamy ten okręt legendarny, do którego już nie powracamy. W tym odcinku sobie postaramy się zdobyć drewno, ponieważ jak widzicie tutaj trzeba nam go jeszcze 22, żeby ulepszyć
Kawkę, kadłub.
kawkę tam. No, pancerz kadłuba. Dlatego teraz sobie poszukamy statków. Oj, nie moździerz.
Zlecenia morskie.
Aha, to jest nasz fort, nie?
Tak.
Beczki.
Drewno. Płyniemy. Tylko żebyś nie działał z wszystkich równo, ten słabszy statek. To znaczy trzy statki.
No, wszystkie z drewnem.
Cztery.
O, już po wszystkim.
Właśnie mówię, żebyś nie próbował tego używać na cięższe statki, bo może być problem.
A nie, nie. O, wszystkie zaatakować, nie?
Właśnie.
No co ja poradzę? Jeszcze wy? Mamy 3 abordaże. To się tym zajmiemy teraz.
I skrzynkę.
Weź to chłopie złap, bo ci pierdolę. Kurwa, więcej nie dostanie.
Trzy. Weź zabij z pistoletu.
Już.
Strzelił mu rękę.
No. Aż mu miecz wypadł. Gdzie jest stoper?
Czemu się zgasiło? Firmę ustawiałem, żeby się nie gasiło, teraz się zgasiło.
Dobra, mamy łup.
Ja pierdolę.
Co?
Pada bateria.
Aha, <laughs> spoko.
<laughs> Podpiąłem kabel.
Co robimy?
Nie wiem, napraw. Mieć poziom.
Włączę na chwilę na twoim jeszcze stoper.
Dzisiaj robimy już zwykły odcinek, półgodzinny. Dobra, lecimy do kolejnego abordażu. Kolor żagli nam się zmienił. Nie, do słońca tak wyglądało, chłopie, czerwone były.
Aha.
Dobra, kolejny abordaż.
Beczka. Nic nie pomogło.
No kurwa.
Dwóch. Trzech. Dwa strzały i pół.
Kurwa. Zaraz swojego zajebie. Dobra.
<clears throat> Bardzo dobrze. Mam mój, że minuta. Ale ten stoper trochę jest nieaktywny.
Ech, no. Dobra, mamy kolejny zdobyty łup. Tak samo tutaj chyba jest. Co robimy?
Nie poziom.
I could use some good men.
Chyba nie będzie jeszcze tak słychać.
Nie wiem. Jest pod mikrofonem. A ten już nie pierdzi tak. Dobra. <clears throat> Zabieramy się do ostatniego abordażu. Do tego jeszcze mamy skrzynkę.
No właśnie, i ratunek.
No. O fuck, źle to zrobiłem. A nie, jednak dobrze. Nie mogę już chłopie uratować. Tu też pięciu.
Czterech. Ale to. Strzel w beczkę.
Wiem.
Trójkę.
No i już. Kolejny zdobyty łup.
No, mniej więcej na 25 po. Nie musieli kończyć. Czy 25.
No. Dobra, co robimy?
A, praw kawkę.
Żeby było, co?
Bo nie ma co robić z tym statkiem.
Dobra, jeszcze tutaj mamy ratunek, przeszukanie i ratunek.
Wystarczy tego drewna?
Jasne. Już mamy 553. Dobrze, że można coraz więcej tego zdobywać. Dobra, to do kajuty schodzimy, tak?
To jest. Chwila, gdzie my jesteśmy? Weź na mapę.
To znaczy? No koło fortu naszego, nie?
To gdzie pokazuje tu misję?
No... Chyba tutaj, nie?
Aha.
Trudny.
Dobra.
Obserwatorium. Kurwa, to będzie ciężka misja.
Aha, bo się przekierowałeś już.
Tak.
Mi się pomyliło.
Dobra, idziemy do porządzenia statku. Kup.
Hajsu nie mamy!
Ulepszenia. Ha! 10 tysięcy nam trzeba.
Tak.
Tu 300 metalu. Ale siłę taranu możemy zwiększyć. O 800 się podniesie.
No tylko, że ten metal i drewno.
No.
I lepiej kurde zabić trochę cukru i zrobić ten hajs najpierw.
No, chyba tak. Moździerz możemy też. Też metal. Siła folgierzy też metal. Moc wybuchowych beczek.
To się w ogóle opłaca robić, bo to nie korzystamy.
Jak na maksa to na maksa.
No na maksa tak, ale <laughs> zabieramy ten hajs, dobra?
No. Zapas wybuchowych beczek. Tanio. 1500.
Niby tak.
Pancerz łodzi wiosłowej. 200 drewna znowu.
Przed kolejnym polowaniem.
No, do sprzedania coś mamy?
Coś tam mamy.
Cukier sprzedamy. Rum też. Płótno.
Sprzedaj.
A nie, bo jest niezbędny.
No to chyba tylko do żagli, nie?
No.
Sprzedaj.
Sprzedać ciul?
Hajs jest nam potrzebny. Do tego jest mnóstwo.
Metal. Metal nie oczywiście i drewno też nie, dobra. Towary łowieckie, a to tylko biały jaguar. Dobra, to trzeba nam ile? 8000 reali, nie?
O. <clears throat>
To na statki polujemy, nie? Z cukrem i z rumem.
O, chyba najszybciej.
Z cukrem i rumem najszybciej na pewno, nie?
No, ale wiem, najlepiej, żeby było jak więcej cukru.
Ale w skrzyniach są jeszcze pieniądze.
No, po 500. A to taki rum, cukier.
Jakie 500 po 300?
Co ona tu przywozi, jakaś kelnierka?
Kurwa mać. To co, na statki?
Na statki. To wiesz co, może się przejechać może w jakiś na średni poziom trudności, bo tutaj mają trochę małe tych ładunków, mają tutaj mało trochę.
Jak będzie można.
Tu jest Nassau?
No.
Tu nie mamy wszystkiego zrobionego.
O. Co, chcesz tam iść?
Nie wiem. Nassau to też jedno z największych miast w tej grze.
No właśnie, znowu zajmie nam po 15 odcinków, chociaż nie jest tutaj tego dużo.
Mhm. Zabieramy się za Nassau?
Awej.
No to przenosimy się jednak do Nassau. I wykonamy sobie wszystkie cele.
Dodatkowe, poboczne, nie wiem jak to nazwać.
Tak. Może jakiś hajs padnie. Na pewno coś padnie.
Ze skrzynek, z misji.
Dobra, to... O, punkty widokowe zlecenia zabójstw mamy zaliczone, więc...
Chociaż tyle.
Zabieramy się za skrzynię. Jeszcze 11 ich zostało.
Chyba 9.
11, 22 skrzynie, sama 11 jest zrobionych.
Czy 20? 22?
Dobra. To idziemy do pierwszej skrzynki.
A czy tutaj masz od razu ten fragment i szantę?
O. Gdzie ten fragment? O jop, twoja mać.
I hanta tu też jest.
Co?
Szanta.
Kurwa, jaka hanta znowu. No kurwa, chuju głupi. No chłopie, nie wyjdzie.
Dobra, z tej strony.
Co za chuj głupi. No, w końcu.
Nie wiem, za co on tam się trzyma, no ale dobra, tutaj był już teraz te gwoździe.
Gdzie ta szanta?
Jaka szanta?
Szanta, co ja pierdolę. Animus.
Na samej górze.
Tu też trzeba będzie stanąć?
Tak.
Nie.
Nawet nie.
Dobra, 3 na 13, teraz po tą szantę idziemy.
No, właśnie uciekła, nie, nie uciekła, dobra. Jest. Do siana.
Czekaj, bo po skrzynię mieliśmy iść.
Tu jest skrzynia? No nie, dobra. Szanta.
Gdzie ona spierdala? Nisko teraz leci.
Chodzi o to, żeby się poślizgać.
No. O kurwa, wyjdź!
X.
X, no to zrób X, kurwa. Nie wiem gdzie. Czekaj, sfrunęła, a chuj ci w cyce, kurwa. A, dziwne tu baldachimy takie.
No. <clears throat>
Idź kurwa, bo ci pierdolnę. Wiesz, gdzie przed chwilą byliśmy?
Cicho.
Dobra. <clears throat> 12 na 12.
Bomby dymne, trochę hajsu.
No, wymierzamy kolejną skrzynię.
Pum, pum, pum. Na lewo.
Mało pieniędzy, mało, bo jest łatwy poziom.
Już na dużo chyba też jest mało. Na trudnych poziomach w skrzyniach.
A no racja, no chyba tak.
Ale idzie się dorobić, jak ty przeszukasz całe miasto, to...
No.
Pamiętasz to miejsce?
Nie.
Strzelanie do liny.
A, no racja.
O, szanta.
Się buja.
Gdzie ta szanta jest? Przestań się bujać.
Noga mu wlazła w okno, spoko.
No. Gdzie jest ta szanta?
Patrz! Jak masz tak przyciemnioną tą szantę na mapie, to znaczy, że ona nie jest na tym poziomie, co ty się znajdujesz.
No.
Zejdź na dół. Widzisz? Teraz się zaświeciła.
Bo jest tu.
Tak, bo jest na dole właśnie, bo jest na tym poziomie, co ty się znajdujesz, dlatego się teraz zaświeciła.
Super. Nie no.
Co, odfrunęła?
No. Skoczył jakieś krzaki z kolcami i nic się nie stało.
Ten kurwa siedzi z wędką.
Z patykiem.
Zajebałeś mu patyk.
Nie no.
Dobra, mamy 13 na 22, mamy prawie 8000 reali. Zabieramy się za kolejną skrzynię, nie ma co tu przedłużać. Tam tak pada? Czy mi się zdaje?
Tak.
Co ty gadasz?
To się wyrobiliśmy idealnie.
O Boże. Zaraz przestanie. Dobra, idziemy do kolejnej. A ten facet już zniknął, spoko. Zwinął żagle, kurwa, i odfrunął. Zajebać ich?
Nie.
Czego nie? Co oni mi tu zrobią najwięcej?
Zabieram czas.
Ale tego czasu 20 sekund. Tyś jak szukał szanty, to ileś zabrał czasu. Chopie. Dobra, mam ponad 8000 reali.
Tak będę musiał szukać sobie. O, odbierz tą szantę.
Tom? A, jest z powrotem. O kurwa głupia. Trzeba się do niej zakraść. Tylko że nie na tym poziomie. No kurwa, wyłaź chłopie, bo...
Snajper cię wypatruje.
No. Fruń już.
Nienawidzę po drzewach.
Aha.
Poleciała w powietrze.
Kurwa, teraz akurat poleciała szmata głupia. Dobra, wymierzamy kolejną skrzynkę. Jest tutaj. Która to będzie? 15:22, dobra. Dobrze, tutaj już troszkę mieliśmy pozaliczane, nie trzeba tyle się z tym pierdolić.
No widzisz czego?
Patrz. Assassin's Creed Black Flag. W Kraj, nie?
No.
3 hours of single player gameplay, czyli 3 godziny normalnej gry chyba, takiej jak tu gramy, nie? Zdaje mi się. Nie multiplayer jakiś czy coś.
Lub ten. 3 godziny samej fabuły.
Możliwe, no. New Assassin, New City. Nowy Assassin, nowe miasto, kurwa. Zastanawiam się właśnie nad aktywowaniem tego. Jest. Szanta 1 z 5.
Już nie wierzę, że mi się udało. No a to. No kurwa. To jest przejście.
Tak, tu jest przejście.
Ja szukam na górze.
Dobra, jest 15:20, łapiemy kuriera?
Łap.
Ale gdzie on jest? Nie widzę go. Jest. Nocka nam się zaczyna robić. Może nas nie zauważy.
Byś tak biegł na budynek i na niego zeskoczył, bo może łatwiej.
Tak. Dobra, to za to też kasę mamy.
Can't wait. O! 10 strzałek berserkera i 6 strzałek usypiających.
Widzisz? Że warto ich nawet ten... Dobra, gdzie mamy kolejną skrzynię?
Przy krokodylu.
A no racja. Dobra, ponad 300 metrów.
Przeładuj, chyba że masz załadowane. Nie, masz załadowane. Trzy strzałki pokazują, jak masz załadowanych.
No.
Kreski.
3 kreski.
Strzałki.
Tu już strefy zastrzeżonej, chłopie, a jednak jest.
Jest, bo tu się zabijało wszystkich z powietrza. W szczególności tych dwóch.
O. Aha.
No i co oni robią, no? No i po co im to było? Odciął mu ręce
Ach.
i pokroił nogi. Uważaj na krokodyla.
Właśnie. O.
A, można sobie zapolować.
O.
Tu się już taka muzyka zaczyna robić, kurwa.
Do polowania.
No. Łapać to?
Łap, łap.
A, kurwa.
Widzisz jakieś krokodyla?
Nie.
Użyj wzroku orła.
No zajebiście.
Epic.
No kurwa, wyjdź! O kurwa, nawet dwa widzę, chopie.
Chyba 200 zajść skórze, także.
To daleko.
Jeśli gdybyś miał te pistolety z większym zasięgiem, byłoby to o wiele prostsze, ale mniejszy damage.
No, no, no. Raz. I dwa. Tu też strefa zastrzeżona, kurwa.
Strzegą skrzynki.
Pierwszy raz widzę. Co?
Strzegą skrzynki.
A, pewnie tak.
Spróbuj tego jeszcze anime.
Nie wiem jak tam przez...
Do góry.
A, takie buty. Dobra, mamy czwarty z 13. Teraz idziemy pod tą skrzynkę.
Nie ma jakichś krokodyli? Ci zaraz zjedzą. Ani jednego.
Wygląda na to, że nie.
To chyba będzie na górze ta skrzynka.
To idę tam. Tu żadnego templariusza, chłopie.
Ale kaptur jest.
To cię już wcześniej wybił.
No, może ja jakiś szukałem.
Może. Jak mam tam, że niby wyjść? Po drzewie.
Po drzewie.
Nie.
Z tych desek.
No. Ja pierdolę, sam chodzi jak chce.
Przesuwa się. Bo czemu by nie?
No.
Nie wejdziesz tam. Jeszcze jedną skrzynkę czy kończymy?
Dobra.
Bo mi, no właśnie chyba będzie jakiś ten czas.
Już kończymy? Skrzynia 16 na 22 jest, bo mamy ponad 9000 reali. Kończymy?
Skończmy.
No dobra. No to w następnym odcinku sobie skończymy skrzynki i postaramy się skończyć szanty. No i to by było na tyle na ten odcinek. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba. Pamiętajcie także o fanpage'u, który jest na Facebooku i o stronie internetowej. Linki są podane w opisie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Siema.